Zodiakalne lwy! Cześć lwy, jak się macie? Mam nadzieję, że wszystko u Was w porządku, a dzisiaj zapraszam Cię do wróżby dla Ciebie. A tematem dzisiejszego odcinka będzie to, kto lub co przyniesie Ci szczęście w październiku. Więc jeśli jesteś ciekawy, jeśli jesteś ciekawa tego, co przyniesie Ci szczęście lub kto przyniesie Ci szczęście w październiku, to koniecznie zostań ze mną do końca trwania tego dzisiejszego odcinka. Teraz bardzo ważna rzecz jest taka, żebyś pomyślał, żebyś pomyślała o sobie, pomyśl o swojej dacie urodzenia, a ja już w tym momencie dla Ciebie z myślą właśnie o Tobie kładę moje magiczne karty, no i zadaję właśnie to fundamentalne pytanie, kto lub co przyniesie Ci szczęście w październiku. Mam nadzieję, że jesteś już gotowy, mam nadzieję, że jesteś już gotowa, bo już w tym momencie kładę dla Ciebie moje karty. Kto lub co przyniesie Ci szczęście w październiku? Fajne karty. Przede wszystkim widzę Ciebie jako taką silną osobę. Tarotowa karta siły, tarotowa karta mocy się pokazała. I ta karta właśnie mówi o tym, że masz bardzo, bardzo dobry czas do tego, żeby naprawić swoje życie, żeby poukładać swoje życie, do tego, żeby zorganizować swoje życie, ale tak naprawdę do tego, żeby poczuć swoją siłę, żeby poczuć swoją moc. Bo powiem Ci szczerze, nie aż tak bardzo widzę te wpływy z zewnątrz. One, owszem, pokazały się, ale to za moment do tego przejdę. Ale najbardziej pokazało mi się w kartach to, że Ty uporządkujesz siebie, że Ty w jakimś sensie naprawisz siebie, naprawisz swoje emocje. Może komuś przebaczysz, może samemu sobie wybaczysz, może coś się zadziało w Twoim życiu takiego, że wymaga to od Ciebie właśnie naprawienia. Widzę Ciebie jako osobę żwawą, energiczną, taką osobę, która jest szczęśliwa. No tarotowa karta siły na pewno nie mówi o tym, że i będziesz w październiku zablokowany i w ogóle jakieś, nie wiem, mury wybudujesz po chmury, tylko wręcz na odwrót. Tu są kontakty z innymi ludźmi. To jest taka postawa silna, ale nie na zasadzie arogancji, ignorancji innych ludzi, tylko na zasadzie takiej, że będziesz znał siebie, będziesz znała siebie, będziesz miał wartość, swoją własną wartość, będziesz miała takie poczucie tego, że jesteś wartościową osobą. I wiesz, jeśli jest się takim człowiekiem, który jakby reprezentuje sobą, dobro, pewną klasę, jeśli będziesz reprezentował, a na pewno tak się wydarzy właśnie w październiku, taką właśnie ciekawą osobowość, to to przyniesie Ci ogromne, ogromne szczęście. Praca nad sobą, nad swoimi priorytetami przyniesie Ci radość, uśmiech, szczęście. Widzę Ciebie też jako osobę taką towarzyską, zaradną, radosną, uśmiechniętą. Będziesz miała wiele powodów właśnie w tym miesiącu do tego, żeby prowadzić bardzo ciekawe życie. Również życie towarzyskie, również życie takie, które daje Ci ogrom szans, ogrom możliwości. W tym również masz bardzo dobrą okazję do tego, żeby poznawać nowych ludzi. Do tego, żeby poznawać nowe koleżanki, nowych kolegów, żeby zwiększyć, jeśli oczywiście tego potrzebujesz, żeby zwiększyć zasięgi, <laughs> jeśli chodzi o życie towarzyskie. A osoby, które będziesz poznawał, będziesz poznawała właśnie w tym miesiącu, będą osobami radosnymi, będą osobami, które pasują do Ciebie. I to nawet nie tylko chodzi, że to jest wróżba dla osób, które poszukują miłości, bo owszem, tutaj również masz szansę kogoś fajnego poznać, ale i również dla tych, którzy po prostu szukają przyjaciół, szukają znajomych, szukają kogoś, z kim można po prostu fajnie pogadać, z kimś, z kim można, nie wiem, usiąść, wypić kawę, pogadać, trochę się pośmiać. Naprawdę masz bardzo ku temu fajny czas, fajną możliwość, ale ważne jest to, żeby przyjąć otwartą postawę. Nie taką zamkniętą, lękową. W ogóle w tym miesiącu masz bardzo dobry czas na to, żeby spotykać się, żeby wychodzić. Jest też właśnie nuta romantyzmu, więc jeśli jesteś na przykład osobą, która jest w związku, to też chciałbym Ci powiedzieć, że masz przed sobą nową drogę, masz przed sobą nowe szanse, nowe możliwości, ale i również jest przy Tobie możliwość zmiany. Na przykład zmiana partnera się w kartach pokazała. Czy jest taka szansa? Oczywiście, że jest, ale to jest dla tych osób, które wiedzą o tym, że na przykład z tego związku nic nie będzie. Bo na przykład ja nie mam w kartach takiej sytuacji, że tadam, oto w tym miesiącu ktoś kogoś zdradzi, jest ból, jest rozczarowanie i ktoś się musi wycofać. Nie. Ta przepowiednia jest dla tych osób, które na przykład wiedzą, że kurczę, no i tak z tego nic nie będzie, więc masz szansę do tego, żebyś poznał, żebyś poznała kogoś takiego sensownego, kogoś, z kim naprawdę można stworzyć fajny, funkcjonalny związek. Masz też bardzo duże szczęście do tego, żeby właśnie mieć fajne, otwarte życie, towarzyskie życie. Masz super czas do tego, żeby poznawać nowych ludzi, ale jednocześnie do tego, żeby też podróżować. Karty pokazują bardzo wyraźnie, że szczęście w tym właśnie miesiącu, w październiku, dają Ci podróże, dają Ci wyjazdy. Będziesz miał szansę, będziesz miała szansę gdzieś pojechać, gdzieś wyjechać, ale to są takie rozrywkowe wyjazdy, związane z zabawą. Wiesz, to może być tylko taka metafora wyjazdu, bo to, tak jak Ci powiedziałem, to może być, nie wiem, wyjazd do innego miasta, nawet może być w tym samym mieście, w tej samej miejscowości, bo to może być wypad z kolegami na przykład na, nie wiem, jakieś spotkanie towarzyskie. Wiesz, to chodzi o to, że możesz pójść z koleżankami na przykład na kawę albo z kimś się spotkać, na przykład to mogą być przyjęcia rodzinne. Oczywiście ja nie mówię o jakichś wielkich rzeczach, mogą, ale nie muszą. Ale generalnie Ciebie widzę jako taką osobę radosną, uśmiechniętą, bawiącą się, celebrującą, świętującą, wykorzystującą fajny czas. Bardzo dobre czytanie również dla tych z Was, którzy na przykład mają jakieś problemy z przeszłością, bo tutaj właśnie widzę Ciebie jako osobę, która pokonuje jakiś problem związany z przeszłością. Także tutaj również jest dla Ciebie taka rada, że jeśli masz jakieś takie naleciałości z przeszłości, albo ktoś Ci po prostu zdenerwował kiedyś, to fajnym czasem jest ten miesiąc na to, żeby właśnie zablokować te wpływy, żeby odciąć się od toksycznych ludzi, że te takie wpływy z przeszłości, dręczące, które na przykład, nie wiem, jakoś Cię spowalniają życiowo, że masz bardzo, bardzo dobry czas do tego, żeby od tego się odciąć. I w momencie, kiedy odcinasz się od ludzi, którzy sieją zwątpienie, którzy sieją w Twoim życiu jakieś takie negatywne myśli. A wiesz, to często tak jest, że spotykamy się z taką postawą, że niby ktoś jest miły, niby ktoś jest uśmiechnięty, ale jednak to ziarenko gdzieś tam sieje tej wątpliwości, tej niezgody. Uwaga, uwaga na taką postawę i jak się spotkasz z taką postawą. Nie wiem, koleżanki w pracy, która mówi, a kurczę, na pewno wszystko będzie dobrze w twoim małżeństwie, ale twój mąż to jest taki, taki i taki, albo twoja żona to jest taka, taka i taka, to wiesz, ogranicz taką znajomość, bo tu są takie podwójne działania, prawda? Mam nadzieję, że rozumiesz, że wiesz, o co mi chodzi, że ta myśl jest taką właśnie no, kreatywną myślą, że twoje myśli będą kreatywne w tym właśnie czasie, bo również masz wielki dar, wielki talent i to ci będzie dawało bardzo duże szczęście To jest sprawa związana z upiększaniem swojego terenu, z upiększaniem swojego domu, z upiększaniem swojego salonu. To mogą być jakieś dekoracje, to może być zmiana telewizora na przykład, albo nie wiem, pójdziesz do sklepu i zobaczysz, zakochasz się w jakimś pięknym kwiatku, albo w pięknym wazonie, albo w pięknym obrazie i no musisz to mieć. Więc w tym temacie również masz bardzo, bardzo dużo szczęścia. Ja teraz wyciągnę dla Ciebie kartę radę. No i właśnie zapytam, jaka jest rada dla Ciebie właśnie na ten miesiąc, na październik. Co lub kto przyniesie Ci szczęście właśnie w październiku? Zodiakalne lwy, mam nadzieję, że jesteście gotowi. Śmierć się pokazała. I widzisz, to jest ta karta, o której już Ci wspominałem. Odcięcie się. To jest, wiesz, jak Ty się od czegoś odetniesz, od jakiegoś problemu, od jakiejś troski, od jakiegoś smutku, albo od osób, które generują w Twoim życiu smutek, albo po prostu od ludzi, którzy Cię najzwyczajniej w świecie denerwują, wkurzają i jak odetniesz się od tych wpływów, wtedy będziesz szczęśliwy. Tarot mówi wprost, już prościej się nie da. Pokazała się tarotowa karta śmierci, a ona jest kartą właśnie odcięcia. I w momencie, kiedy ty się poodcinasz od takich ludzi, którzy na przykład właśnie wprowadzają zamęt, sieją to zwątpienie, są dwulicowi, może zazdrośni, może fałszywi. Jak ty się poodcinasz od tych ludzi, wtedy przychodzi szczęście. Wtedy właśnie doznasz i no, będziesz czuł się, będziesz czuła się osobą radosną i przede wszystkim uwolnioną. I to uwolnienie bardzo mocno tutaj w kartach się pokazało. Moje kochane zodiakalne lwy, pięknie dziękuję za dzisiejsze nasze spotkanie. Dziękuję pięknie za wszystkie lajki, za wszystkie serduszka. Napisz dwa zdania w komentarzu, co sądzisz, co uważasz w temacie tego horoskopu. Czy jest zgodny, trafny, czy Ciebie zainspirowałem, czy Ci pomagam w Twoim życiu. Napisz tak od siebie dwa zdania. Będzie mi bardzo, bardzo miło, bo musisz wiedzieć o tym, że Twoje zdanie, Twoja opinia motywuje mnie do tego, żeby pracować, do tego, żeby tworzyć te właśnie wszystkie filmy rozwojowe, te związane właśnie z tarotem, z tym, co on opowiada, jaka jest moja wizja. Zachęcam Ciebie do tego, żebyś również udostępnił, żebyś udostępniła ten horoskop. Niech idzie w świat dalej, niech pomaga innym lwom. Jeśli jesteś tutaj nowy, jeśli jesteś tutaj nowa, to pamiętaj o tym, że publikuję dwa razy w tygodniu, publikuję we wtorek, publikuję w piątek, no i wtedy są zawsze premiery.
tych wszystkich moich czytań tygodniowych, miesięcznych, wróżba dla Ciebie, tak jak dzisiaj i tak dalej, i tak dalej. Niedawno pojawił się horoskop jesienny, horoskop numerologiczny. No bardzo dużo dzieje się na moim kanale, więc zachęcam Ciebie, jeśli chcesz zostać ze mną dłużej, to zachęcam Ciebie do obserwowania moich profili na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, no i oczywiście do tego, żebyś zasubskrybowała mój kanał na platformie YouTube. Za dziś pięknie Ci dziękuję i życzę Ci pięknego, magicznego, szczęśliwego i zaczarowanego października. Kochane lwy, trzymajcie się zdrowo, szczęśliwie i bezpiecznie. Pa, pa!